To, co było wczoraj, to było wczoraj. I naprawdę mam szczerą nadzieję, że nie wróci nigdy więcej. Ale cel uświęca środki, bo te całe weekendowe męki oczywiście w lidze weekendowej były spowodowane zbieraniem paczek i gromadzeniem jakiegokolwiek arsenału na nadchodzące toty. Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście n3jxiom, a to kolejny odcinek na moim kanale z FIFA dwadzieścia jeden Ultimate Team. Gry, którą nagrywam od ośmiu lat, a jak grać nie potrafiłem, tak nie potrafię nadal. Ale wszystkie lamusy wyzywające mnie w komentarzach zapraszam na sparring jeden na jeden nad Bobrem, po przyrce, zmierzymy się wtedy i zobaczymy, kto jest prawdziwy kozak. Moi drodzy, w zadaniach, jak wejdziemy w zakładkę zadań, to mamy oczywiście informacje o moich ukończonych dwóch icon swapach. Ale co więcej, poza tymi samymi icon swapami oczywiście mamy też w niedalekiej przyszłości już tworzoną paczkę z ikoną i tak, podjąłem decyzję, faktycznie wykorzystamy sobie te dwa icon swapy, które mam tutaj już zrobione, wykorzystamy sobie te dwa icon swapy właśnie, żeby stworzyć sobie te dwie paczki Ultimate, które zachowamy oczywiście na drużynę Toty, a potem z pozostałych tych icon swapów, które mi zostaną i które mam nadzieję zdążę wykonać, zrobimy sobie oczywiście paczkę z ikoną. Tak więc teraz jeszcze, zanim ruszymy gdziekolwiek dalej, czas odebrać nagrodę za Squad Battles. I w Squad Battles powinienem mieć tam minimum Golda trzy, tam powinno być coś takiego, a więcej nawet wam powiem, mamy Golda dwa wbitego w Squad Battles. To jest bardzo dobra informacja, ponieważ dzięki temu będziemy mieli kolejny pułap jakichś paczek, oczywiście, no aż dwie mamy paczki, złota paczka zawodników premium i mieszana paczka piłkarzy prime, ale takie paczki z kategorii z dupy bardzo często potrafią mile zaskoczyć i właśnie tam możemy trafić jakąś kartę Toty. Mam taką nadzieję, naprawdę wierzę z całego serca, że tak będzie, chociaż Choć, chociaż prawdę wam powiem, że nie, ja, ja się nie nastawiam na żadne trafienie karty Toty, bo to już jest od FIFA piętnaście. Nic. W FIFA czternaście trafiłem Sergio Ramosa, jako jedyny w ogóle na polskim YouTubie trafiłem kartę Toty.
Sergio Ramos! O w mordę! Sergio!
W FIFA piętnaście trafiłem dwie karty Toty.
Toni Kroos!
No a potem gówno. Teraz jeszcze przyszedł czas, żeby odebrać te dwa icon swapy i tak jak powiedziałem, wymienię już definitywnie w tym momencie te dwie karty na paczki Ultimate, żeby mnie to w żaden sposób jakoś nie korciło ani nic z tych rzeczy, bo no wiecie, to może się zakończyć później źle. Zacznę kombinować, wejdą jakieś przeliczenia, a te przeliczenia mogą spowodować coś katastrofalnego w skutkach, więc zapraszam panie Michael Scofield, cieszymy się, że udało się uciec już z e, Abruzim i ta, całą resztą ekipy oczywiście z więzienia. To teraz przechodzimy sobie do, e, nie do Squad Battles, tylko do wyzwań budowania składów. Dokładnie tak, zapraszam serdecznie i zobaczmy sobie na ikona. I powinniśmy mieć tutaj, nie chwila, to nie ikona, tylko zamiana. I powinniśmy mieć dokładnie tak, dwie paczki Ultimate. Jeszcze zanim ruszymy dalej, mam do was malutką prośbę, a w sumie to bardziej nie ja, a moja mama, czyli pani Jola, którą możecie kojarzyć z wielu odcinków na moim kanale. Już przechodzę do sedna. Mianowicie klasa mojej mamy bierze udział w konkursie Flip dla szkół, w którym to ma okazję zgarnąć oczywiście dla swoich uczniów taki fajny tableto-telewizor, który zdecydowanie będzie pomocny w nauce. Więc jeżeli chcielibyście poświęcić tę minutę i pomóc, to na stronie, do której link znajdziecie oczywiście w opisie, należy wejść i zagłosować na film Szkoły Podstawowej numer cztery w Bolesławcu. Dokładnie tak. Głosujemy, trzeba się zalogować przez Facebooka Zapoznać się z regulaminami, et cetera, et cetera i oddać głos. I będę bardzo wdzięczny. Niestety nie zaskoczyłem się jakoś mega pozytywnie i nie mamy tutaj jakichś dodatkowych jeszcze icon swapów, tylko i wyłącznie te dwie karty. Już myślałem, że może gdzieś się tam mi zapodział jakiś jeden dodatkowy icon swap. No chyba że ta karta jakimś cudem też się będzie liczyć jako icon swapy, ale wątpię. Ale wtedy, jeżeli by się faktycznie ona też liczyła jako icon swapy, jeżeli by był taki na przykład jakiś błąd, no nie, no nie, no jednak nie, nie róbmy idiotów, aż tak źle to to nie jest. Dobrze, mimo wszystko, przepalamy sobie oczywiście te dwie karty za icon swapy na dwie paczki Ultimate. No i teraz już nie ma odwrotu, oczywiście z tych pozostałych swapów, które mi zostaną, zrobimy sobie oczywiście paczkę z ikoną. No ale to... Uuu, to raczej w dalekiej przyszłości. Jakby się okazało, że gdzieś się jebnąłem w obliczeniach, no to zawsze możemy wziąć sobie ewentualnie Nemanję Vidic. No i pojawiła się kolejna porcja S B C, oprócz oczywiście tych rozbudów osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa i tak dalej. Mamy też S B C z obrońcą osiemdziesiąt dwa plus, z pomocnikiem osiemdziesiąt dwa plus i tak samo z napastnikiem osiemdziesiąt dwa plus. No to jestem ciekaw na przykład, jeżeli chodzi o pomocnika osiemdziesiąt dwa plus. Jakie tutaj są wymagania i przede wszystkim czy ta paczka jest wymienna? Czy ona jest wymienna? Je się powinno też trzymać na toty. No nie jest wymienna, ale je trzeba sobie wykorzystać tak z czystej przyzwoitości po prostu, żeby faktycznie się zbroić na te toty, co zresztą też polecam wykonać oczywiście i wam, do momentu aż te S B C tutaj są. osiemdziesiąt dwa plus zrobione i w końcu znalazłem jakiekolwiek zastosowanie do tego tysiąca bramkarzy, których mam u siebie w klubie, więc zróbmy jeszcze pozostałe pozycje i zastanowimy się, co więcej możemy pocisnąć na te toty. O, patrzcie, chcieli mnie zrobić w konia, ja myślałem, że wszystkie te S B C mają identyczne wymagania, a się okazuje, że nie. Na całe szczęście miałem tam jeszcze trochę tych kart w klubie, wszystkie są jakby co niewymienne, więc nie krzyczcie na mnie, że przepalam tutaj jakieś karty wyżej ocenione, ale zgłaszamy też napastnika osiemdziesiąt dwa plus, mam nadzieję, że przy pomocniku się nie zdziwię jeszcze bardziej. Totalnie się tego nie spodziewałem, ale jak zwykle, oczywiście przed eventem albo w trakcie eventu to tym mój klub jest ogołocony aż do cna, ale żeby wam pokazać, że takie są fakty, no to na przykład tu są karty srebrne i ich akurat mam u siebie zdecydowanie najwięcej, ale jak wejdziemy sobie na przykład w karty brązowe, to to są wszystkie brązowe karty, które mam u siebie w klubie. Jak wejdę sobie na przykład w karty złote niebłyszczące, to to są karty złote niebłyszczące, ale one są akurat, no one są sprzedawalne, ale jak widzicie ich tak czy siak są trzy niepełne strony. I tak zresztą wygląda to. Jestem ciekaw, ile mam teraz kart w klubie. Zazwyczaj mam ich około tysiąca, naprawdę jest tego tak dużo. Kompletnie nie przywiązuję jakby wagi do tego, że czy mam te karty, czy nie mam tych kart, po prostu one się zbierają, a potem gdzieś ewentualnie myślę, że je wykonam w jakimś S B C i nigdy ich nie przepalam ostatecznie w tym S B C. Tak teraz faktycznie trochę zrobiliśmy czystki u siebie w drużynie. Mam nadzieję, że to przyniesie jakiś rezultat, oczywiście w trafieniu dobrych kart, bo teraz no nie jestem w stanie nawet wykonać tego pika osiemdziesiąt plus, żeby go zrobić teraz do odcinka. Chociaż nie no, z kart sprzedawalnych niby jestem w stanie. Idealnie na styk udało mi się wykonać to S B C i sytuacja w moim klubie jest już naprawdę dramatyczna, ale zrobiłem ten jeden pik osiemdziesiąt plus, którego nie zachowam na toty, tylko otworzymy go dzisiaj. Może się jeszcze bardziej pozytywnie zaskoczymy. To będzie jedna jedyna paczka, którą odpalimy teraz. W sumie to nawet nie jest paczka, tylko oczywiście pik.
I zaskoczyliśmy się bardzo pozytywnie. Inform osiemdziesiąt cztery plus, okej, to jest ten Zahavi, którego trafiłem wczoraj, oczywiście w tym dodatkowym player picku za dziesięć wymęczonych zwycięstw, oczywiście w FUT Champions. Teraz jest w porządku, tak czy siak. On niby na papierze nie wygląda aż tak tragicznie, cztery na cztery, ale najbardziej interesujący dla mnie jest tutaj jego overall i fakt, że jest to inform. Jak najbardziej, Zahavi zapraszam i jak widzicie, takie gówno karty przepaliliśmy na Informa osiemdziesiąt cztery plus, a takie karty są obecnie w cenie. Chyba z paczek nic więcej ja tutaj nie wykombinuję, oczywiście później dojdą do tego jeszcze jakieś gówniane nagrody za Division Rivals i jeszcze bardziej gówniane nagrody za moją rangę w FUT Champions. Ale mam nadzieję, że może właśnie takie niepozorne podejście do tego Toty okaże się teraz lepsze, mądrzejsze niż na przykład wydawanie kilku tysięcy złotych, jak to miało miejsce w FIFA dziewiętnaście na przykład, albo w FIFA osiemnaście. No to nie było najmądrzejsze. I mam tego świadomość. Szkoda, że w momencie, w którym wydawałem te pieniądze, nie miałem. Ogółem, jeżeli chodzi o ten sezon, chyba będę próbował naprawdę na przestrzeni jeszcze tego przyszłego miesiąca dobić tego trzydziestego poziomu, a to oczywiście ze względu na kartę Christiana Pulisicia, który ma tutaj fantastyczne statystyki, no a oczywiście w perspektywie mojego składu Chelsea, który mam wrażenie, że w tej Fifie złożę mega, mega szybko, żeby po prostu się jakoś bawić tą gierką. No to on będzie tam idealny, absolutnie idealny. Na szpicy Werner, lewa stronka Pulisic, na prawej stronie będzie Ziyech, no i będzie rewelacja. Nati! Wrócimy sobie zatem do wyzwań związanych z Icon Swapami Premier League. Jak widzicie, ta moja ekipa się dosyć znacznie zmieniła, ale zmieniły się też... Zmienił się też stan kadrowy w mojej ekipie, więc musimy jakoś kombinować. A właśnie w tym momencie padła informacja, że zwolniony z pozycji selekcjonera reprezentacji Polski został Jerzy Brzęczek. I powiem wam tak, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zaczął się zdecydowanie lepiej niż można było się spodziewać. I ja nie ukrywam, no wuja jest fajny chłopak, serdeczny, bardzo miły gość, naprawdę tak, sprawia wrażenie bardzo fajnego gościa. Ale jednak na pozycji selekcjonera reprezentacji Polski potrzebowaliśmy, potrzebowalibyśmy kogoś bardziej profesjonalnego niż tylko po prostu serdecznego gościa. A jako że obecnie wolny jest, nie wiem, Tuchel, kto tam jeszcze jest? Mówi się o Bielicy, że też Bielica mógłby niby wrócić do nas i w sumie nie wrócić, tylko przyjść jako selekcjoner reprezentacji Polski, a po wcześniejszej przygodzie oczywiście w Ekstraklasie. No jestem ciekaw. I jeden, i drugi kandydat, no Tuchel to w ogóle brzmi jak jakaś surrealistyczna opcja. No w każdym razie mam nadzieję, że teraz Zibi Boniek postawi na kogoś zdecydowanie ciekawszego. Timo Werner, ładne wypuszczenie Sona, Son i cyk, mamy jeden do zera, tak więc ten mecz powinniśmy od razu zakończyć łatwym zwycięstwem, tak też się stało. Kolejny skład, kolejny przeciwnik i tym razem, o, jest Zaha, ale w tej jeszcze lepszej wersji. My oczywiście mamy tego player picka osiemdziesiąt pięć, tutaj jest natomiast jego wersja osiemdziesiąt sześć, do tego Kai Havertz, tego chłopa to nie widziałem chyba ani razu w żadnym składzie od czasu przedpremierowej FIFA dwadzieścia jeden. Poza tym całkiem fajna ekipa. Mam takie pytanie skierowane do was, bo oczywiście te spotkania, które rozgrywamy tutaj, one dzieją się w trybie jedna liga, ale oczywiście nasze kochane Electronic Arts wprowadziło limit spotkań w trybie jeden naród, gdzie trzeba oczywiście wygrać spotkania, określoną liczbę spotkań składem Brazylijczyków i składem Anglików. I chciałbym się was zapytać, czy tam też mimo wszystko obowiązuje nadal, pomimo tych wprowadzonych ograniczeń, zasada złotego gola, czy z tym już jest tak średnio? Czasami się trafi na kogoś, kto faktycznie wyjdzie po tej bramce, a czasami totalnie nie. Jestem ciekaw, jak to wygląda z waszej perspektywy. Jeżeli już zrobiliście te wyzwania, to dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzu. A teraz Heung-min Son. Wdzieramy się fajnie w pole karne. Heung-min Son. Oj, to mogło być lepsze. Pięknie Diogo Jota, Diogo Jota finezyjnie. Uuu, ale prosto nabił normalnie ten łeb na pal Virgila van Dijk'a. Son, o nie, ze złej nogi dośrodkowuje. Nie tak to powinno wyglądać. Son, czy ty to przejmiesz? Przejął tę piłeczkę. Jota, podbijmy ją raz jeszcze. Jota, Areola znowu się wyciągnął jak struna, szkoda. Diogo Jota. Ładnie mamy podrzuconą piłkę raz, drugi, trzeci, Jota! Ależ piękna brameczka, szanowni państwo, no to musiało wpaść, te dwadzieścia sześć minut oblężenia tutaj w końcu się opłaciło, dziękuję pięknie, mamy drugie zwycięstwo, to jest jeszcze opcja, że my player picka zdążymy na tym odcinku. Tfu, icon swapa, nie player picka. O, tutaj komuś się troszeczkę poszczęściło, patrzcie, patrzcie, Paul Pogba za player piczki, do tego fajne karty, bo i ten headliners, nie headliners, przepraszam, flashback Aguero, swoją drogą design card flashback jest przecudowny, headliners Mahrez, player of the month Son, fajna ekipa. Ale jak już mówimy o fajnych zawodnikach i fajnych ekipach, to oczywiście yy, podjęliście decyzję, jednogłośną raczej w komentarzu, że Tavernier jest na tyle uniwersalnym bykiem, że fajnie by było zrobić taki powrót do tematycznych odcinków bardziej z FIFA siedemnaście i faktycznie umieścić Taverniera na szpicy, a teraz Timo Werner, błagam cię, nie jak w Chelsea, tylko to wykończ, dziękuję, niemożliwe, Timo Werner strzelający bramki, takie rzeczy to ja ostatni raz widziałem miesiąc temu, a tutaj, tutaj to się dzieje. No dobra, jak sami widzicie, ukończyliśmy kolejne wyzwanie. Dziękuję pięknie, Patryk, za taki szybki sparring. Na całe szczęście wyjaśniliśmy lamusa. Nati. Cholipka. Kobita mi trzepie jogurt poza kamerą. <laughs> Tak więc za trzynasty poziom dostaliśmy rzadkiego piłkarza siedemdziesiąt pięć plus, ale ostatnio to my tutaj dostaliśmy zajebistą kartę, więc ja jak najbardziej biorę to w ciemno. Zapraszam, dziękuję serdecznie, witam, super klasa. Dobra, wróćmy sobie jeszcze do tych meczów towarzyskich, bo ja mam nieodparte wrażenie, że my faktycznie to zadanie z tymi piłkarzami Premier League będziemy w stanie zrobić na dzisiejszym odcinku. Ile mi tam spotkań zostało? Dwa zwycięstwa, wygraj sześć spotkań, tylko no większym problemem jest to, strzel gola piłkarzami z Premier League. O, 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 czekajcie, właśnie, bo ja się przyzwyczaiłem, że my trafiamy tutaj tylko i wyłącznie na składy oczywiście z Premier League, ale tutaj też oczywiście można robić wyzwanie z La Ligą Santander. I to miła odmiana, ale bardzo fajne player picki mu się tak jakby trafiły i to nie wiem, czy to nie są oba player picki z tej drużyny tygodnia, więc chłop jest chyba minimum, chociaż nie, czekajcie, no przecież były te bonusowe player picki, to nie, to wcale nie musi być minimum gold trzy.
Kij wie, kim on może być. N'Golo Kante, fajnie wypuszczony Heung-min Son i Son, czy uderzy... Uj! Hu, hu, hu. Ale chłop pierdolnął jak z trzyfuntowej armaty. O nie, Łoniaki Williams, tylko nie to! Bądź szybszy, Mendy! Piękna interwencja czołem, a chłop ma wielkie te czoło, gigantyczne, więc ma czym bronić, ale no trzeba to też umieć wykorzystać. Fantastycznie, teraz Timo Werner, zagranie na skrzydło, tutaj jest Diogo Jota. O, Jota nawet podał lepiej niż ja sam chciałem. I jeszcze mamy lepsze wypuszczenie i Timo Werner, i strzela bramkę. Fantastyczny jest ten napastnik, jakby on tak w rzeczywistości grał, mamma mia. Dobra, zróbmy to ostatni mecz, niech będzie. Ej, czy ja z tym typem przed chwilą nie grałem? Przecież to jest identyczny skład. Też Headliner Aguero, Son, Mahrez, Pogba za E E E, halo? Ja z kolegą już grałem, tak mi się wydaje, śmiesznie. To jest bardzo dobra okazja do jakiegoś potężnego rewanżu w takim razie, nie? Świetny przechwyt i teraz Werner. Zagramy sobie do Sona piłeczkę, tylko czy on wyprzedzi tutaj Virgila van Dijk'a? Tak też się stało, Heung-min Son! I dziękujemy. No wybacz, szanowny przeciwniku, to się musiało powtórzyć. Fantastycznie, chyba że... O! O! Czyli teraz trafiliśmy na gościa, który... Oho, ho! W taki sposób chcesz to rozegrać? Dobrze, dobrze, my to w taki sposób rozegramy. Kolego szanowny, gramy ze sobą drugi raz. Za pierwszym razem przegrałem ci. Za drugim razem, no też przegrałeś oczywiście, uszanowując zasadę złotego gola. Więc dlaczego teraz nagle tak źle robisz? No, no co ty wyprawiasz? Zastanów ty się. Diogo Jota, piękne wypuszczenie piłki. I Werner, a czy tu nie było spalonego Werner? Werner, a! <laughs> Zobaczyliśmy! Wrócił! Stary dobry Werner, oczywiście z londyńskiej Chelsea. Szkoda, bo miałem w ogóle podanie prostopadłe, więc miałbym zrobione wszystkie wyzwania za jednym zamachem. Ale to, że ta paruwa nie wyszła, otwa... otwarło, otw otw otworło nam kolejne wrota, możliwości zrobienia tej większej ilości bramek. Tylko teraz nie musimy tu... No nie, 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 chłopie, gdzie? Na potężnego Edwarda Mendiego, który mam nadzieję, że dostanie jakiś sensowny upgrade w ogóle w przerwie zimowej. O, mamy rzut, jeszcze rzut karny z dupy, fajnie, szkoda, że w FUT Champions widziałem takie rzeczy tylko na swoją niekorzyść. Dobrze, niech będzie Timo Werner, mocno, solidnie w prawy dolny róg. Kolego, wyjdź, wyjdź, tak się nie robi, do widzenia. Proszę opuścić mecz w trybie natychmiastowym. No nie no, on będzie grał dalej, on będzie grał dalej. No oho, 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 teraz może być blisko, Aguero. On tutaj raczej strzeli po długim, albo... Nie, nie, w sumie podał, jednak podał, patrzcie państwo, dobrze. Dwa do jednego, gościu, jak tylko i wyłącznie strzelisz na dwa do dwóch, mam nadzieję, że tak nie będzie, niemniej, jeżeli taki scenariusz by się stał, no to w trybie natychmiastowym ja naciskam start i to ja wychodzę z meczu. Tak się bawić nie będziemy. Chłopie, Wyjazd! Wydupiaj! Z drugiej strony, po co się denerwować i obrażać przeciwnika? Przy takiej ilości strzelonych bramek, to ja zaraz zrobię w tym jednym spotkaniu, przez to, że chłop nie chce wyjść, te wszystkie wyzwania zaległe, które mi zostały, więc może ja powinienem podziękować chłopowi, że się okazał takim, a nie innym przeciwnikiem, bez honoru i w ogóle... Mendy! Coś ty zrobił! <laughs> Chłop podskoczył po prostu albo się położył. Co to była za animacja? Mhm. Okej. Spoko. Ech, dobra, czyli gramy ten mecz do końca. Chciałem zagrać jeszcze jedno spotkanie w tym odcinku w Division Rivals tak normalnie do samego końca, ale nie, wychodzi na to, że, że nie. Ale no tak jak mówię, może i wyjdzie na dobre. Bylebyśmy tylko dowieźli faktycznie to zwycięstwo do samego końca w tym pojedynku i wtedy możemy jak najbardziej zaliczyć w ogóle tego całego Icon Swapa za udanego. Czy tutaj nie było spalonego? O matko boska, nie, jednak był, szkoda. Pogba, ładne dogranie i Zaha... Gdzie on strzelił? Diogo Jota na przedpole, tutaj jest Son, Son pięknie, Zaha nie dotarł do tego, ale chyba jest znowu rzut karny. Tak mi się wydawało, że tam coś chyba nie do końca było przepisowo. I czy ja w tym meczu miałem karny? Tak, to chyba w tym meczu był rzut karny. Dokładnie tak, więc ja już strzelałem tam w prawy dolny róg, to wiecie co, ja strzelę tam dokładnie jeszcze raz. Otóż to, Timo Werner, dokładnie, pięć do trzech, spoko, czyli mamy już na pewno ukończone te całe wyzwania, byleby dowieść teraz ten wynik do samego końca. Szanowna parówo, z którą gram, dziękuję. N'Golo Kante, poczekamy tam na Zahę i doczekaliśmy się Zachy, to może jeszcze dogramy w to pole karne? Czy... O, ale Sanchez tam wcisnął nogę, szkoda, nie wyszło. Ale osiemdziesiąta ósma minuta, tutaj raczej już nic się nie zmieni, chociaż nawet mamy piłkę, więc możemy jeszcze podwyższyć ten rezultat. Paul Pogba, znowu mamy podanie, jest Werner, Werner, mamy wycofanie do Sona, Son, kurczę, za wszelką cenę chciałem uderzyć teraz Sonem, bo musiałem mieć asystę prostopadłym. Tam mam jeszcze, że kilka tych asyst prostopadłymi ma być. Teraz naprawdę ty będziesz pa... <laughs> Na kogo ja trafiłem? Co jest grane w ogóle? Mimo wszystko ten mecz ostatecznie wygrywamy ile? pięć do trzech czy ile tam jest? Koniec końców. Tak, pięć do trzech, fantastycznie. Mam nadzieję, że zaliczymy dzięki temu wszystkie wyzwania, tak jak należy i że zrobiliśmy też tutaj wystarczającą ilość tych podań prostopadłych, chociaż nie wiem, czy strzelałem tutaj po podaniach prostopadłych, nie pamiętam aż tak dobrze. Mam nadzieję, że zrobiliśmy tym ostatnim meczem tego Icon Swapa. Czy tak się stało, czy też nie? O tym się przekonamy już za trzy, dwa i no nie, no nie, dziesięć bramek. Aha, to w dziesięciu różnych. Nasze drobne przygotowania do Toty, jak widzicie, wyglądają... Nasze drobne przygotowania do Toty wyglądają tak jak na załączonym obrazku. Z tego co wiem, to niektóre osoby ze społeczności FIFA mają zachowane u siebie na koncie po sto tych paczek, po pięćdziesiąt dobrych paczek. No ja niestety tak do tego tematu nie podszedłem, też z takiego, a nie innego powodu, że no robię też content non-stop, więc na przykład te osiemdziesiąt pików osiemdziesiąt plus, które zrobiłem, No to mógłbym je sobie zachować na toty, ale na dobrą sprawę wtedy był na to hype, wtedy wszyscy to robili, to było naprawdę dobre, to tak czy siak mi dało fajne karty, więc zrobiliśmy to wtedy. No a teraz ja miałem na przestrzeni tego odcinka naprawdę masę pytań do was, więc zapraszam serdecznie do sekcji komentarzy. Jeżeli udzielicie mi odpowiedzi na jakiekolwiek z nich, będę naprawdę wdzięczny. No a teraz dzięki za oglądanie, do zobaczenia jutro, na razie i pa pa, cześć!